Ze mną Karo Kolorek, cześć.
Cześć, tu Kolorek.
Y, Mam dla ciebie pięć krótkich pytanek, możesz je wylosować.
Jaki moment w twojej karierze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku był dla ciebie najbardziej przełomowy? Yy, no jak wstawił TikToka pierwszego z Warszawy i poszło wiralem, potem kolejnym. I no to był przełomowy moment, bardzo. Ten wyjazd do Albanii szczególnie. Pozdrawiam gang z Albanii. Gdybyś miał podsumować rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w jednym słowie, jakie by to było i dlaczego? Sigma. A dlaczego? No, bo to najlepsze słowo, no i fajnie jest być Sigmą, o. Dobra. Kolejne, to już trzy, tak? Jaka jest twoja ulubiona tradycja noworoczna, którą zawsze się starasz się kontynuować nawet w trasie? Yy, taka, żeby yy, pierwszego stycznia spędzić czas z przyjaciółmi i z rodziną i żeby trochę odpocząć i żeby taki sobie wziąć dzień do nie robienia niczego, tylko do jedzenia dobrego jedzonka. O!
To jeszcze tylko dwa.
Dobra. O, to dwa się wylosowałeś od razu.
Od razu, super.
Gdybyś miał wybrać tylko jedną piosenkę, którą zaśpiewasz tę noc, co by to było i dlaczego? Ja już śpiewam jedną piosenkę przez twoje oczy zielone, więc ja tu nic nie muszę wybierać. O! Proszę bardzo. Łatwe pytanie. Co jest twoim ulubionym hitem sylwestrowym, którego nie może zabraknąć w takiej imprezie? Jest to piosenka takiego sławnego artysty z Białegostoku, y, Kolorka pod tytułem Ty się dla mnie podobasz.
Super.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.